W dzisiejszym filmie przedstawimy Państwu dyktafon szpiegowski ukryty w pendrive'ie. Najważniejsza cecha tego sprzętu to możliwość nagrywania głosu bez wzbudzania żadnych podejrzeń osób trzecich. W zestawie znajdziecie urządzenie oraz polską instrukcję obsługi. Dyktafon przed użyciem musi być naładowany. Wystarczy podpiąć go do dowolnego portu USB w komputerze lub w zasilaczu. Czerwona dioda sygnalizuje ten proces, natomiast niebieska informuje o jego zakończeniu. Urządzenie może nagrywać w dwóch trybach, ciągłym oraz po wykryciu dźwięku. Wybór następuje po ustawieniu włącznika w odpowiedniej pozycji, skrajnej prawej dla pierwszego wariantu lub środkowej dla drugiego. W trybie ciągłym po pełnym naładowaniu możemy liczyć na około 20 godzin pracy, natomiast przy detekcji dźwięku do 24 godzin. Urządzenie może pracować również na stałym zasilaniu, wówczas jego czas pracy uzależniony jest tylko od ilości zapisanego materiału. Wbudowana 8-gigabajtowa pamięć pozwoli zapisać maksymalnie 583 godziny nagrań. 60 minut przy najniższej jakości zajmie 13 MB, natomiast przy najwyższej będzie to nieco ponad 100 MB. Dyktafon jest w stanie skutecznie zbierać dźwięk do 10 metrów.
Dyktafon znajduje się w pomieszczeniu o powierzchni 20 metrów kwadratowych, a ja znajduję się 1 metr od dyktafonu. Znajduję się 2 metry od dyktafonu. Znajduję się 5 metrów od dyktafonu.
Aby uzyskać dostęp do nagrań, wystarczy podłączyć urządzenie do komputera. System wykryje je jako dysk wymienny. Pliki zapisywane są w formacie WAV. Edytując plik tekstowy znajdujący się w pamięci urządzenia, możemy ustawić datę, godzinę, a także czułość detekcji dźwięku, jakość nagrań, a także czułość mikrofonu. Prezentowany sprzęt idealnie nadaje się do dyskretnej realizacji nagrań. Takie urządzenie może pomóc nam w wykonywanej pracy oraz może posłużyć jako narzędzie do kompletowania dowodów potrzebnych w danej sprawie.